Wow, takiej spinaczki jeszcze nigdy nie miałem nawet w realu. Jej, są większe szanse na wioskę. Jaki lag! Czy to tak delfin Psiu! Widzieliście to jak zasunął tym. Czy mieliście kiedyś tak, że podpływacie sobie do jakiejś góry i widzicie dwa zbiorniki lawy i jedno wody, które się właśnie dopiero co wylały? Mieliście kiedyś coś takiego? Bo ja takiego farta jeszcze nigdy nie miałem normalnie. Wow! Szczerze, ta lawa się wlewa ciągle. Idziemy dalej w podróż, bo moja podróż to wyzwanie. Tak. Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj będziemy grali Minecraft Survival na moim kanale. Tak. Jest kolejny odcinek. I dzisiaj będziemy robić książkę. No wow, kompletnie książki. Jason, czemu ty i nigdzie indziej tego nie wymyśliłeś? Wow, kompletnie. No ale książki dzisiaj robimy. Papier mamy. Tak się robiło książki, czy jakoś inaczej? Jakoś się robiło książki, tak? Czy jak? Odwrót? Jak się robiło książki? Tak? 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 Jak się craftowało książki? No mam papier. A, chwilę. O. Nauka dla Jasona. Książka. Dobra. Raz, trzy. I mamy 4 książki. I jeszcze, że rewolucja. O. Dobra, to może zbudujemy sobie gdzieś. Albo mam pomysł. Linę da się przecież położyć. No. Rośnij. Jaki naukowy. Ty, a to od razu trzeba przy wodzie? No. To czekamy, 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 aż wyrośnie jedno. Będę miał.
Nie ma sensu. 2, 4. Idziemy dalej w podróż, bo moja podróż to wyzwanie. Tak. Ja tam przywlekłem? Ja robię łódkę. Ja robię łódkę. Wierkowa łódka. I lecę w podróż. Ty pszczoła znowu. Płynę w podróż w dal. W podróż w dal. Delfin znowu skoczył. Nie chcę mi się tam iść, tam są topielce. No i na fajny dźwięk. Brzmi, jakby się otwierała torebka. No. Czy mieliście kiedyś tak, że podpływacie sobie do jakiejś góry i widzicie dwa zbiorniki lawy i jedno wody, które się właśnie dopiero co wylały? Mieliście kiedyś coś takiego? Bo ja takiego farta jeszcze nigdy nie miałem normalnie. Wow! Szczerze, ta lawa się wlewa ciągle. Jakbym spalił to... O, patrzcie, trzcina. Trzcina cukrowa. Trzcina. Biegniemy po nią. Go, szybko. Go, go, go. O, nad potrój. Takiej góry to ja jeszcze nigdy nie widziałem. Że miałem takiego farta nigdy. Jak to się schodziło? A shiftem. Że takiego farta nigdy nie mieć. Dobra, biegniemy sobie na... Jaka wielka... Jaka góra! O matko. I kolejny wodospad, to jeszcze wody. Wow. Tutaj myślę, że... O, jagody! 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 Shift. Jagody! Tam są jagody! Tam są jagody. Patrzcie, jagoda. Tak się właśnie zbiera jagody. No. Wow, kolejne. A! Wejść. Kolejne.
Nie wyrośnie. No niemożliwe. Jestem kompletnym zbierakiem jagód. Czyże sobie grałem na creative. Raz patrzę, nie ma nigdzie jagód. Nie ma nigdzie jagód. A na survivalu wszędzie są jagody, o lawa i woda. My Tarzan. Tam szkielet. Jesteśmy Tarzan. Będę Tarzanem. Opa. I jopa. Ok. I... Dam radę, jestem Tarzanem. Ej, wow! Przecież w takim parkurowaniu to ja jeszcze nigdy nie, taki dobry nie byłem. W takim parkurowaniu. Siup, dobra, już nie chciałem. O, ile jagód! Przyszłem na jagody, przyszłem na jagody. Ile jagód mam? Chyba 23. Przyszłem po jagody, dawać mi jagody, dobra nic. Kolejne. Kolejny. Niby taki fort, a taki port. To się przyda. Dobra, płyniemy w O, żółw! Niby, że jeszcze tyle zwierząt nie widziałem. Tyle przygód. Nigdy nie było. W tym moim Minecrafcie. Zawsze zaczyna się odcinek, kończy się odcinek, bo ginę. A teraz to nawet dwa odcinki są. Wow! No jak? Ale da się, jak coś... Jakbyście nie wiedzieli, da się na jednym graniu w 22 minuty zdobyć diaksy. No. Bo próbowałem 202 minuty. No 22 minuty. I się udało. Pierwszy diaks był, więc są diaksy. Pium, pium, pium. Op. Jedziemy na górę na rowerem. Jedziemy na...
Ja. Wow, takiej spinaczki jeszcze nigdy nie miałem nawet w realu. Jej, są większe szanse na wioskę. Ty, ul nawet. Tak? Ty, kolejny. Jak to? I wrak! Co się dzieje dzisiaj? O co chodzi? Widzę trzcinę nawet. I to dużo trzciny. O co chodzi? Wrak? I duże szanse na wioskę, no. Tak nigdy nie miałem. I to jeszcze, że takie wielkie szanse na wioskę. Bo zawsze wielkie szanse na wioskę są... O, konik, o nie, osioł. Ty! Mogę jeździć na ośle. Ej, to ja sobie oswoję tego osła normalnie. A. Oswoję osło. Będę miał osła. Dobra. Teraz to. Nie to. I mam osła. Chyba mi kurde siadło. Straciłem dla ciebie czas, o głupi ośle. Na oślep jesteś. Zapomniałem, że mamy siodło. Już zapomniałem, że trzeba mieć siodło, kurczę. Straciłem 9 skór. 7 skór na osła głupiego. Wiem, dlaczego się nazywa osioł. Bo z osłem. O, świnia, dobra. Teraz tej świni małej nie zabiłem. To jeśli mama, to przykro mi. Wybrali złą matkę. Zabiję ci wszystkie świnie. Proszę. Ciebie to się też dotyczy, owieczko. Owieczko nie ma. Kogo? I to się tak też tyczy pani owcy, której tutaj jest. I tutaj jest krówka. Nie ma krowy. A ty się nie patrz, jak ja robię rzeczy z krowami. No.
Profesjonalne zabijanie. Jakie wielkie szanse, powiedzcie mi? Jakie są wielkie szanse, żeby drzewo miało coś takiego w zakrętach? No. Jakie? A jej, bo jeszcze nie obejrzałem tamtego wraku, to się wracam. Szybko po wrak. Po wrak. Pszczoły tu są. Szybko pod wrak. Na wrak. Żadne. Szybko na wrak. Na wrak biegniemy. Wow, bo nawet taki niezatopiony. Mogę sobie na luzie skoczyć. Jest skrzynia. Jest! Proszę, dziękuję. Patrz, co mam. Bogactwo. Kompletno wszystko w żelazie. I jeszcze 30? Ty! A jak się robi to żelazo? O tak? Nie. O no! Pff. O! Patrzcie! Patrzcie! O! Jak widzicie, jak to się robi, już w drugim odcinku mam żelazo. Nawet, że jeszcze nie kopałem tego żelaza. Wow. To wywolę. To wywolę. To wywolę. To wywolę. To wywolę. To wywalę. Wywalę. Będzie pięknie czysto w ekwipunku. No i mogę już kopać diaksy, no dobra. Czy fajnie się zestakowały tutaj ten. Biorę moją broń, czyli panią łódkę. Lecimy sobie po slime. Po slime.
Ty, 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 ty. Idziemy po slajmy. Po slajmy. Po slajmy. W jednej ręce topór, a w drugiej miecz. W jednej miecze... To... Nie znam rymów. W jednej ręce topór, w drugiej no miecz. Ila, ila, ila. Ty się odsuń. Jak to dziwnie. Ło. Dobra, jedziemy stąd. Wow! Mogę jeszcze oswoić żółwie. No. Wow, wodorost. O, no i pięknie, szybka dostawa. Kompletnie szybka podróż. Trzcina! I teraz wszystko, pum, pojechałem. Nie. Tak gdzieś. Szybko pod trzcinę. Bardzo dużo trzciny. Ło, i bardzo wielkie. Wielkie i duże. O! Pip, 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 pip. Ty, ten delfiny mi towarzyszyły normalnie, wow. Ale dużo tego. O kurde. Dobra. Mamy trochę tej trzciny. Ile mam? O, stak już. Będzie dużo papieru. Że jak zebram tego. No. Skóry. Lecimy sobie teraz tam. To znaczy pojedzie. Popłyniemy. To taka mała górka tam jest. O nie, dobra, cofam. Cofam to. Wezmę tą.
Jaki lag! Czy to tak delfin Psiu! Widzieliście to jak zasunął ten. Wy to widzieliście, jak ten delfin tak zasunął? Przypłynął tu do mnie i sru, już go nie było. Dobra. I idziemy do góry. Ja jestem kompletny podróżnik. I idziemy sobie do góry. O, i mamy lamy. I bardzo dobrze, bo mamy dużo lam. A krowy się też przydadzą, a one nie widzą. Zabijam ich kumpli, a może przeszkadzają, a może nie. A ty, krowo, się nie patrz. Nie patrz. Nie, proszę nie patrz. Sosnowa krowa. Czy głupie by było zaatakować lamę? Bardzo głupie, tak. No, bardzo głupie. By mi nie mógł zabić. Bo jak jedną uderzę, to wszystkie się fokusują na jedną, którą uderzę. No wow. No. Nikt nie poatakował? No to fajnie. Podróżnik. Podróżnik Mike. Podróżnik Jason kompletny. Który wszystko wie o tych, o świniach, o krowach i lamach. Wszystkim. Szybko pójdziemy po tę trzcinę. Idziemy jeszcze spać. Szybko, spać, spać, spać. O, pustynia. Ale fajnie. Lawa. Szybko idziemy. Dobra, kończymy dzisiejszy odcinek. Myślę, że wam się podobał. To pa. Pa.